Mieszkamy w specyficznym klimacie i w czasie zimy w szczególny sposób musimy dbać o ciepło w naszych domach. Używamy pieców i różnych urządzeń grzewczych, ale ich stan techniczny oraz stan techniczny kominów często pozostawia wiele do życzenia. Zdarza się, że do tego wszystkiego dochodzi jeszcze zupełnie nieodpowiedzialne zachowanie samych mieszkańców. Tylko w styczniu w naszym powiecie doszło do trzech tragicznych pożarów, w których życie straciło 4 osoby. I o ile nie ma co teraz dywagować, jak można było ich uniknąć, to warto zastanowić się, w jaki sposób zabezpieczyć własny dom przed pożarem.
To prawda, z każdej tragedii trzeba wyciągnąć jakieś wnioski, tak? I myślę, że tutaj po tych tragicznych pożarach, myślę, że trzeba dotrzeć też do społeczeństwa. To myślę, że jest wyedukowane, bo corocznie prowadzimy różne akcje, ale myślę, że na samym początku, już tutaj przed samym sezonem grzewczym powinniśmy pomyśleć o tym, jak będzie ten sezon wyglądał. Czyli powinniśmy sprawdzić piece, którym będziemy grzewać nasze domy. Czyli kwestie związane i nie tylko na paliwo stałe, ale również paliwo gazowe, olejowe. Powinny być one skontrolowane przez serwisantów. Kolejną rzeczą, która jest bardzo istotna, to system przewodów spalinowo-dymowych. Powinny być one też kontrolowane. Czasami błędna jest informacja, że tylko na paliwo stałe, bo tam będzie się wytwarzać stałe. Nie tylko na paliwo stałe, ale tak samo na paliwo gazowe i olejowe. Jeżeli chodzi o częstość takich przeglądów, kontroli, to podana jest minimalna ilość takich kontroli, czyli jeżeli chodzi o paliwo stałe, powinniśmy 4 razy do roku takie przewody spalinowo-dymowe kontrolować. Jeżeli chodzi o paliwo gazowe i paliwo olejowe, powinniśmy je kontrolować 2 razy do roku. Tam, gdzie mamy gastronomię, czyli restauracje, gdzie przygotowane są posiłki, tam powinny być te przewody spalinowo-dymowe raz w miesiącu kontrolowane i sprawdzane. Jeżeli chodzi o przewody wentylacyjne, one powinny być skontrolowane raz do roku. I tutaj już mamy tą taką pewność, że jeżeli przed sezonem grzewczym te czynności zostały zrealizowane, to już mamy to, w jaki sposób ten sezon powinien być bezpieczny. Ale to już nie do końca, ponieważ mogą być różne sytuacje, które spowodują powstanie pożaru. Czasami nawet nieumyślnie, nie zastanawiamy się. No ja kilka takich przykładów mogę podać, gdzie przyjeżdżając już do faktycznie pożaru w kotłowni, zauważyliśmy, że materiał, czyli drewno, które było wykorzystywane do spalania, suszyło się na piecu. No nie jest to dobre miejsce, ta odległość przynajmniej pół metra zachowana powinna być od tego pieca.
Nie mówiąc o ekstremalnej sytuacji, gdzie piec był obłożany praktycznie i cała kotłowa wyłożona wiązkami słomy. No to już stwarzało bardzo realne zagrożenie, gdzie faktycznie no, ten pożar strażacy szybko uchwycili, ale takie rzeczy miały miejsce. Czyli czasami ten rozsądek własny, niegromadzenie materiału palnego w kotłowniach, ale nie tylko w kotłowniach, bo czasami też sami zdajemy sobie sprawę, bo pożar może wybuchnąć wszędzie. Może być to mieszkanie, może być to piwnica, może być to kotłownia, może być to poddasze. Czyli czym mniej materiału palnego, tym ten rozwój pożaru, dynamika pożaru jest dużo, dużo mniejsza. Czyli ograniczajmy ilość składowanych materiałów na naszych poddaszach, w naszych kotłowniach, nieskładowanie materiałów palnych, jak również już kwestie przy paleniu. Nie używajmy benzyny, rozpuszczalników do zapalania w naszych piecach. Są do tego specjalne podpałki, gdzie faktycznie ten proces odparowania jest wolniejszy, no i nie dochodzi do wybuchu. Niejednokrotnie tak samo w ten sposób przyczyniamy się do powstania pożarów. Czyli jak najmniej składowanych materiałów, przegląd instalacji, którym będziemy dogrzewać nasze piece, przegląd wentylacji, systemów kominowych, czy przewodów spalinowo-dymowych i myślę, że ten system powinien funkcjonować bez żadnego problemu. Ale to też jeszcze nie do końca, ponieważ te kontrole, oprócz tych kontroli powinniśmy również jako właściciele, zarządcy sprawdzać nasze instalacje. Instalacja elektryczna jest obligatoryjna, powinna być sprawdzona raz na 5 lat, jak również instalacja gazowa, jeżeli posiadamy w naszym domu, czyli ta instalacja powinna być raz do roku sprawdzana. No jeżeli mamy jakieś jeszcze inne instalacje, tak samo zgodnie z instrukcją powinny być one przeglądane i sprawdzane. Patrząc na pożary, które były w ostatnim czasie i tak na przełomie lat, stwierdzamy, że jednak te pożary powstają w starych budynkach, czyli nie w tych nowych. W nowych powstają czasami właśnie pożary wskutek zaniedbań, niedopatrzenia, ale w starszym budownictwie te pożary powstają ze względu na eksploatację urządzeń, czyli naszych pieców, naszych przewodów spalinowo-dymowych, jak również obciążenia instalacji. I tutaj myślę, że na to trzeba zwrócić uwagę, przeprowadzać te kontrole. Jeżeli jest potrzeba, to nawet tą instalację trzeba wymienić, żebyśmy się czuli w naszych domach bezpiecznie.
I do tego czujka.
I do tego jeszcze oczywiście czujka. Tutaj nie ma też obowiązku prawnego, żebyśmy montowali te urządzenia, ale no, nikt nas nie może ostrzec. Tak jak w wielu właśnie przypadkach te pożary powstają w porze nocnej. Śpimy. Sąsiedzi też śpią i czasami właśnie ktoś zauważa ten pożar. Zdarza się niestety tak, że czasami ta pomoc przychodzi za późno. Dlaczego? Nie dlatego, że straż pożarna przyjeżdża za późno, tylko za późno ten pożar został zauważony. No i niestety dla tych ludzi, którzy zostali w tych domostwach, kończy się to dużą tragedią. Czujka ma za zadanie poinformować nas, nie usunąć zagrożenia, no ale poinformować nas o tym, że mamy do czynienia z zagrożeniem, że wytworzył się dym, który może być trujący i zarazem śmiertelny, bo większość niestety pożarów to nie ogień jest sprawcą tego, że giną osoby w pożarze, lecz dym. I tutaj to urządzenie jest w stanie tą niewielką ilość dymu, już po około minucie wytwarzania niewielkiej ilości dymu, jest w stanie wykryć ten dym, zaalarmować głośnym sygnałem dźwiękowym, jeszcze zaraz go zaprezentujemy, który jest w stanie obudzić śpiącą osobę. A wtedy, gdy już się obudzimy, jesteśmy w stanie ewakuować się bardzo, bardzo szybko.
Jeśli już dojdzie do pożaru w naszym domu, to co powinniśmy zrobić po zauważeniu ognia?
Pierwsza rzecz to nie panikować. Znamy swój dom, znamy ciągi komunikacyjne. Powinniśmy oczywiście obudzić wszystkie osoby, które znajdują, jeżeli to jest pora nocna, wszystkie osoby, które znajdują się w naszym domu, ewakuować najkrótszą drogą do drzwi. Pamiętajmy też o tym, że zawsze w drzwiach zostawiajmy klucz, żebyśmy mogli te drzwi otworzyć, nie kładźmy w jakichś tam szafkach, na plastikach, bo później to jest też niepotrzebna zwłoka i dodatkowy stres. Jeżeli mamy możliwość wyjścia przez drzwi, wychodzimy przez drzwi. Jeżeli ten pożar jest w zarodku, czyli takim niewielkich rozmiarów, jeżeli mamy podręczny sprzęt gaśniczy, próbujemy go gasić, czyli przy użyciu gaśnicy staramy się go gasić. Jeżeli nie jesteśmy w stanie gasić, to ewakuujemy się, bo życie ludzkie jest najcenniejszym dobrem, nie jesteśmy w stanie, dom możemy odbudować, życia ludzkiego nikomu nie przywrócimy, tak? I w tym momencie powinniśmy również odłączyć dopływ prądu, dopływ gazu, czyli tych mediów. I nie zapomnieć o tym, żeby zaalarmować również służby ratownicze, straż pożarną. No i oczekujemy na pomoc. Jeżeli to zdarzenie miało miejsce nie wiem, w budynku wielorodzinnym, informujemy sąsiadów, staramy się wszystkich zaalarmować, że coś niedobrego się dzieje, że pożar w każdej chwili może się rozprzestrzenić z jednego mieszkania. Zamykamy również drzwi. Jeżeli pożar jest rozwinięty w jednym pomieszczeniu, zamykamy drzwi, nie na klucz oczywiście, wszystkie drzwi są pozamykane, żeby ten pożar miał mniej materiału palnego, żeby się jak najwolniej mógł rozprzestrzeniać w tych pomieszczeniach.
A co zrobić, kiedy ogień odetnie nam drogę i nie możemy bezpiecznie opuścić mieszkania?
Gorzej sytuacja wygląda, gdy pożar odetnie nam drogi ewakuacyjne. W tym przypadku musimy też zachować spokój. Jeżeli mamy możliwość namoczenia jakiegoś ręcznika, jakiegoś koca, staramy się uszczelnić wszystkie drzwi, te otwory, którymi mógłby się dym do nas dostawać. Staramy się oczywiście tak samo informować służbę. Jeżeli znajdujemy się na parterze, myślę, że też nie ma większego problemu, otwieramy okno, staramy się wyskoczyć przez okno. Nawet gdy złamiemy nogę, to jesteśmy w stanie przeżyć ten pożar. Jeżeli zostaniemy, jest to o wiele, wiele trudniej. Dzwonimy, przekazujemy informację, w jakim miejscu się znajdujemy i staramy się w ten sposób jak najdalej od drzwi, od pomieszczeń. Staramy się położyć jak najniżej powierzchni podłogi, ponieważ tam będzie największa ilość tlenu, gdyby nawet to pomieszczenie było zadymione. Tak samo sytuacja wygląda, gdy już faktycznie obudzilibyśmy się albo jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie jest bardzo, bardzo duże zadymienie, staramy się na czworakach przesuwać przy ścianie i staramy się dotrzeć do drzwi, jeżeli mamy taką możliwość. Jeżeli nie ma możliwości, mamy okno, jest to faktycznie parter, możemy ewakuować się przez parter, czyli to takie zdrowe zasady. Jeszcze jedną rzeczą też ważną, którą też tu trzeba przypomnieć, starajmy się zasłonić nasze usta, bo niestety większość, jak powiedziałem wcześniej już, większość osób ginie wskutek właśnie gazów pożarowych, wdychania tych gazów pożarowych. Nie ogień, tylko dym jest dla tych osób, które przebywają w strefie pożaru zabójczy.
Jak z kolei zachować się, kiedy jesteśmy świadkiem pożaru? Świadkiem, który znajduje się na zewnątrz mieszkania, w którym pali się ogień.
Pierwszą rzeczą alarmujemy służby ratunkowe, czyli straż pożarną o tym, że doszło do takiego pożaru, dzwoniąc pod numer 998 i 112. Próbujemy w jakiś sposób obudzić te osoby. Dzwoniąc, pukając, jeżeli ten pożar jest niewielki, mamy Jeżeli jedziemy samochodem, bierzemy ze sobą gaśnicę, staramy się tak samo jak osoba, która by się chciała ewakuować, czyli jeżeli uda nam się do tych drzwi dostać, staramy się otworzyć te drzwi, wchodzimy tak samo na czworakach, czyli przy tej powierzchni podłogi i staramy się dotrzeć do tych osób, nawoływując. Czasami te osoby faktycznie mogą być zamroczone tym gazem pożarowym, ale jeżeli, bo wiadomo, osoba postronna nie zna układu pomieszczeń w danym budynku, ale jest na pewno ta najgorsza jest bezradność, czyli staramy się pomóc. Wiadomo, jeżeli ten ogień jest tak duży, że wypełnione są całe pomieszczenia, no to wtedy to jest, ryzykujemy własne życie. I tutaj nikomu nie można powiedzieć, że musi to wykonać, ale naszym obowiązkiem jest udzielenie pomocy w każdej sytuacji, czy to wypadek, czy to pożar. Bezczynność niestety jest karana, za to grozi nam kara więzienia, jeżeli obojętnie przejdziemy obok takiej sytuacji u osób potrzebujących. W części zdarzeń można było faktycznie w jakiś sposób osobom poszkodowanym pomóc, które zginęły w tych pożarach, czy doznały jakichś obrażeń, a w większości niestety nie.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o tlenku węgla, bo obok pożarów to najczęstszy powód waszych zimowych interwencji. Chyba wszyscy doskonale wiedzą, że czad nie bez powodu nazywany jest cichym zabójcą, bo go nie widać i nie czuć. Jak uchronić się przed zatruciem tlenkiem węgla?
Podobnie sytuacja wygląda jak w przypadku pożarów, czyli pierwsza rzecz, przegląd naszych piecy, przewodów spalinowo-dymowych, no i wentylacji. Tutaj jest bardzo ważna wentylacja. Jeżeli mamy małe pomieszczenia, gdzie znajdują się nasze piecyki, no część tych pomieszczeń wygląda, jeżeli chodzi o bloki mieszkalne, mała łazienka, zawieszony piecyk. Do spalania potrzebna jest duża ilość powietrza. Jeżeli tego powietrza zaczyna brakować poprzez, nie wiem, awarię pieca, czy niesprawny piec, czy też zatkaną kratkę wentylacyjną, sami na siebie ściągamy nieszczęście. W tym momencie przy niepełnym spalaniu dochodzi do tworzenia się właśnie bezbarwnego, bezwonnego, ale za to bardzo trującego, toksycznego gazu tlenku węgla, który jest potocznie zwany cichym zabójcą, ponieważ no, sami go wpuszczamy do naszych mieszkań poprzez właśnie to, że też ku temu sprzyja to, że no, mamy w tej chwili te nasze domy bardzo szczelne. Ja to zawsze mówię, że są takie termosy docieplone, szczelne okna i to też powoduje, że ten dopływ powietrza jest, tlenu jest do spalania za mały w stosunku do tego, jakie są potrzeby przy właśnie spalaniu. No i dochodzi niestety do wielu zatruć. No, tylko styczeń, jeżeli chodzi o ten rok, mieliśmy 5 takich zdarzeń, gdzie strażacy wyjeżdżali, 5 osób trafiło do szpitala z podejrzeniem zatrucia tlenkiem węgla, no i 9 osób podczas tej akcji zostało ewakuowanych, którym praktycznie nic się nie stało.
Podsumowując, regularne czyszczenie komina to podstawa, tak samo jak sprawne technicznie piecyki i drożna wentylacja. A do tego, a może przede wszystkim czujki dymu i czadu dla własnego bezpieczeństwa, bo najlepiej o nie zadbać samemu.